Last bullet. My whole family died in a mob hit. I should have died too. I took enough bullets, but I lived. I finally figured out why. The ones who killed my family, the Saints, and all the other scum. They've given me a reason to live. I'm back. And it's their turn to die.
Cześć. Ja jestem VERIACIT. Moi drodzy, z nami za chwilę będzie się wspaniale bawił pan Frank Castle jako Punisher. Myślę, że w większości moim widzom nie trzeba przedstawiać tego bohatera Marvela. Aczkolwiek ostatnio jest dość cicho o nim, tak? Mamy Avengersów i tak dalej, a mamy Deadpoola, a Punishera nie ruszają od dobrych paru lat, prawda? Poza tam jakimś chyba serialem, nie pamiętam czy na HBO, czy Netflixie, nieważne. W każdym bądź razie miłośników wszelkiego rodzaju rowerków pokroju z wykorzystaniem niekonwencjonalnych narzędzi, to już nie tylko broni palnej, ale jakichś noży, gwoździ, wiertarek, kwasu i wszystkiego, co znajdziemy w klatce dla nosorożca w zoo i łącznie z nosorożcem, także serdecznie zapraszam na piękne widowisko, moi drodzy, co tu więcej rozmawiać, prawda? Lecimy. Tak, z góry przepraszam, że te paski pojawiają się tylko i wyłącznie w menu, z racji tego, że musiałem grę przeskalować, żeby to jak tak w HD wyglądało, ale w grze już będzie normalnie, zapomniałem wspomnieć, przepraszam, ale... No cóż, jedną planszę sobie przeszedłem tylko, żeby zobaczyć, czy wszystko działa, ale wrócimy do niej jak najbardziej. Nie. Tak chcę powtórzyć tę misję.
There's a crack house near my apartment. It could use some cleaning out. And I could use some target practice.
No dobra, no mamy cele. Oczywiście no grę mamy po polsku, to prawda tylko napisy, ale myślę, że sobie poradzimy, więcej nie trzeba. Gra po prostu broni się sama. Nie? Jest i Frank. W trochę smutnym miejscu, jak na byłego glinę.
Welcome to Rikers, Mr. Castle. Accommodations to your liking? I'm Detective Soap. This is Lieutenant Richtofen.
Quite a time you've been having lately, eh, Castle? How many people have you killed in the last few weeks?
No niestety tu musicie się poradzić po angielsku.
Not sure. There were a lot of explosions.
<coughs> <coughs>
Może uda mi się wstawić tutaj napisy, ale wątpię.
And what were you doing in the Takagi building last night?
Okay, let's go back to the beginning and see where the trail of mangled bodies leads us. A lawyer's been appointed for you, by the way. Let's chat while we wait for him.
So take us back 3 weeks.
Bo gra nie chce współpracować,
You're in the neighborhood crack house doing what exactly?
jeżeli chodzi o modyfikację.
Taking a bite out of crime, apparently. What was the body count again?
No ale też zobaczmy, jak to wyglądało oczywiście w naturze, tak? Czyli mamy 2 tygodnie wcześniej.
Get the fuck out of the road, asshole!
New York City. Forget the things you've heard about the place. About the new New York.
Moi drodzy, dla niewtajemniczonych, zanim Frank Castle stał się Punisherem, oczywiście był policjantem, który pracował bodajże w wydziale narkotykowym i zdarzyła się taka przykrość, że zamordowali mu rodzinę, praktycznie całą, praktycznie jego też, ale udało mu się przeżyć w ramach porachunków jakichś tam.
Hell's Kitchen is called Clinton. Park full of tourists. But it's not real. The old New York is waiting just below the surface. There's nothing to help you when the darkness falls. You're laid open so the world can rummage in your guts. Just because the mayor chased away the monsters, chased them to Brooklyn and the Bronx, don't think this place has changed.
No, gościowi wtedy odpierdzieliło trochę i stwierdził, że będzie wymierzał sprawiedliwość na własną, twardą, co nas cieszy rękę.
Not in its heart. Not where it lives. Do not fall in New York City.
W poszukiwaniu też oczywiście morderców swojej rodziny.
No one's gonna catch you.
Ale jak parę łbów spadło dodatkowo, to nic się nie stanie.
The scum in this city need a wake-up call.
Nikt nie będzie płakał. Niestety nie mamy na razie żadnej broni, nawet głupiej deseczki, ale myślę, że Frank Castle to jest jednoosobowa armia i sam sobie poradzi.
Hey, babe, what you doing? Come on, give me a damn purse. Stop.
Zrobimy tak. <laughs>
That'll teach him.
Bardzo ładnie.
Hey, you're the Punisher.
Tak, jestem Punisherem.
Thanks, man.
For what?
For saving my life?
Right.
<laughs> Gra jest z 2004 roku, jak dobrze pamiętam. Więc kwestie graficzne no
Shit! You killed him!
musicie mi wybaczyć.
Yeah, and you're next. Now where's the money?
<laughs> Następnym razem trochę w lewo.
I don't know. Only Bernie did. And you killed him.
A nie, w sumie trafiłeś, nie?
There's no sense keeping you alive, is there?
Dawaj drugiego.
Larry, look! It's the fucking Punisher!
No shit. Hey, asshole, come get some!
Ja już tam do was idę zaraz.
Yeah, dipshit! We ain't scared of you!
Poczekajcie. Poczekajcie, gnoje, już tam idę, nie?
Shit, Tom. What if he really does come up here?
Dobra. Tak, gdzieś tu się dało, pamiętam chyba z... Bo jeszcze nie można wchodzić z bucisza, a tymczasem mamy pierwszą osobę, którą musimy przesłuchać. Weźmy sobie E. Wiecie co, glebogryzarka brzmi fajnie, więc spróbujmy.
Who runs this place?
Bite me, asshole!
Teraz tak, musimy złapać człowieka. Fajny system, że mogę to robić myszką.
Cut that shit out!
Nie można przesadzić.
Damage runs it! He's up on the fourth floor!
A co się stanie później? To inna sprawa. Oczywiście za zabójstwo mam minusowe punkty, ale sobie tego nie odpuszczę. Ech.
Hey, Maurice! Where the hell are you? Oh, shit, you ain't...
Au. <laughs> Ogólnie mamy jeszcze tryb furii, żeby było śmieszniej, ale do tego przejdziemy później. Teraz mamy czysty samouczek, tak? O tak, chodź maleńka. <laughs>
Relax, we got nothing to worry about.
But if Damage finds out we've been stealing...
Dobry, zostałem Jolkę. <laughs> Dobra. Dobry. Dobry. <laughs> A ty chodź tu do mnie. <laughs> Można i tak. Będziesz wstawał, czy niekoniecznie? Dobra. Podnieśmy sobie, co mamy dwa. Dwa zajebiste, wielkie kolty 911. Może być. Ale wiecie co? Jednak chyba wolę opcję z grubszą rurą, nie? No cześć, Lala.
Keep it down back there, asshole!
Nie ma litości. Czekaj, no już tam do ciebie idę, nie? <laughs> O tak. Ale to jest dopiero takie preludium do naszych rowerków. To jeszcze nic. Mamy jeszcze specjalne zabójstwa, także w odpowiednich okolicznościach przyrody możemy wykonać specjalne rowerki. Tego będziemy szukać najwięcej. Dobra, wybaczcie moi drodzy za małe tutaj cięcie, ale to spowodowane moim nieogarem, po prostu skróty klawiszowe się tu nałożyły i <laughs> mi się przestawiły ekrany, ale ogarnę to później. Teraz czas na rowerki.
Need help in here!
Możesz ty gnoju.
Jak myślicie, czy to się nadaje na sztukę uliczną? Już trochę graffiti, nie?
What you got, Lenny?
I got 5, 6, 7, 8, 9.
You screwed.
Dobra, dobra. I tutaj dajemy tabik.
You ain't gonna kill me, are you?
<laughs> I mamy tryb specjalny, tryb masakry tak zwany. Czyli lecimy po nożach, nie? Na ostro, ze wszystkimi. <laughs> Doskonale bawię się w tej grze. I cela to ja mam. No biegnij, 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 biegnij.
Even the small fish get fried.
I piłka poza boiskiem. <laughs> O. Dobry.
It's too late for money, maggot.
Kochanie. Wróciłem. No tak, cywili nie możemy niestety posunąć. A tu mieliśmy specjalne zabójstwa. Nie ma bata, ja muszę tutaj kogoś znaleźć, nie? Są tu jakieś chętni? Chętni?
Where'd you hide them damn... Oh!
Prosimy pana. <laughs> O właśnie. No i coś tu chyba pofrunie 102 metry, nie? To jest, łącznie z szybą. <laughs> Ale czekamy na coś bardziej krwawego. Ciebie nie mogę wykorzystać.
Hey, it's that finisher dude.
No, mamy jeszcze specjalne przesłuchania, chyba będą jeszcze lepsze. Chodź tu na chwilę. Pora się wyspowiadać.
Why should I let you live?
I don't do drugs, man.
<laughs> Na pewno?
I just live here.
Nic nie wiesz? <laughs> Daj, skasujemy ci bilecik.
Okay, I do drugs.
Jeszcze raz.
Let me go. I can talk to the guys in 2B for you.
Co, moi drodzy, puścimy go czy nie? A w życiu, nie? <laughs> Trudno, że za to są minusowe punkty. Mam to gdzieś, nie?
Back off, man.
Need help in here.
Będę się bawił przednio dalej. A, w kiblu nie ma nic.
Tony, please don't shoot. Watch out!
Psychos and guns are a bad combination.
Thanks, man.
To przesuń się, bo jeszcze cię posunę, no. Ja rozmawiam tylko z tymi złymi, nie?
Whoa, dude, I'm so wasted. I'm seeing like big guys in trench coats.
Ci są naćpani.
I see him too. He's probably real.
You got a big rep and a little dick.
Maybe we should hide, dude.
Dobra. Oczywiście każda jeszcze broń dodatkowo ma jakieś swoje specjalne opcje zabójstwa. Każdą bronią zabijamy inaczej też, nie? Dlatego będzie multum po prostu. O, na przykład sobie weźmiemy tak.
You prick!
I na przykład tak. La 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 la. <laughs>
Somebody cover my...
Pan mi nie przeszkadza, jestem zajęty. Czas wyrzucić śmieci, nie? <laughs> Poszedł.
Are you dead yet?
Dobra, mamy kogoś do przesłuchania.
The Punisher's here! Get him!
<laughs> W dupę jeszcze. I mi tam nie fikaj. Dorzućmy do ognia, nie? Chodź tu, przydasz się. Ostatnio temperatury spadły, nie? <laughs> No to jakoś poleciał jakoś tak bardziej na płasko, nie?
Sucks to be them.
No trudno się mówi. No tak. Klawiszologia taka ciężka, nie?
Can't save them both! Kiss your ass!
Dobra, tam. To poddajesz się? Grzeczny byłeś w tym roku? Nie sądzę. <laughs> Panu już podziękujemy. Jeszcze nie użyłem ani razu pistoletów, nie? Nie ma opcji, walimy tylko z grubej rury. Dobra, kolega się poddał.
You're screwed, Punisher!
Where the hell you going, damn it?
Ale proszę nie tak... Gęsiego! Po gościa zaraz się przejdziemy.
Somebody get my back!
Strasznie lubię to robić, nie? No to ja mam jeszcze granaty. <laughs> Do tego jeszcze nie grali, nie? Leć, Adaś, leć. <laughs>
Back off, I ain't afraid of you.
Dobra, ty sobie tutaj czekaj, bo tu mam jeszcze jednego do przesłuchania.
Wait, I give up.
Gadaj co wiesz. A może pogroźmy mu bronią?
Talk if you want to live.
Oh, let me go, asshole!
Na pewno nie chcesz mi nic powiedzieć? Jesteś pewien, że wyznałeś wszystkie swoje grzechy?
I don't know nothing! Take this key. Stuff in the closet.
No proszę, jest klucz, no dobra, no. No i...
You never have too many weapons.
No właśnie. No takie właśnie ciekawostki, nie? Kogoś przesłuchamy, to mamy gratis. No, nie blokuj się tu mi o stoły. Czy o inne napierdoły. Kruszyno, już do ciebie idę. Chodź, musimy porozmawiać, nie?
Hello, damage. Talk or die, damage.
Whoa!
<laughs>
Go ahead and kill me. You ain't got nothing on me.
Na pewno drobne już się posypały, nie? To jak będzie? Będziesz gadał czy nie?
I got a call saying you'd show tonight. I don't know who it was.
No, rzuć coś do tacy jeszcze, na pewno masz, nie? <laughs> No, fajne ćwiczenie.
Time to call it a night.
No tak. Urywał mi się. Ty dziadzie. Zapamiętałem twoje tablice, już po ciebie jadę, ty gnoju.
New York City never changes. No one catches you when you fall.
No i tak to, proszę państwa, wygląda. No celność może nie jest stuprocentowa. <laughs> Zabiliśmy 49, chyba nam jeden uciekł. Kurde. Nieładnie. No tak. Ale i tak mamy 49 rowerków. Widzicie to? To jest jeden odcinek, 49 rowerków. Chyba rekord. Oj, będziemy się tu doskonale bawić. Nowe pomysły odblokowane tutaj. Idziemy do naszej nory. Kurde, patrzcie, co będzie się tutaj działo. Taka krótka zapowiedź. Mamy tutaj nasz arsenał. Pompkę mamy, będzie granatnik, będzie wyrzutnia rakiet, będzie jakaś snajpera potężna, jakaś sajga bodajże, tak? Czy coś w tym stylu. MG42, czy inny model. Miotacz ognia, napalm, z krótkich, rewolwery, kurde, z kompensatorem, proszę, Uzi, to nawet nie wiem, co to jest, klasyczne Desert Eagle, Colty 911, Cała tutaj orkiestra wesołych narzędzi mordu, a to i tak pamiętajcie, że to nie są główne nasze narzędzia mordu, bo my się skupiamy na czymś innym, prawda? <laughs> Ręczna robota, tak? Specjalna robota. A przed nami to wszystko. Już niebawem. W następnym odcinku. <laughs> Moi drodzy, dziękuję wam za tą może trochę krótszą, ale jakże wspaniałą, piękną przygodę, prawda? Cześć, do następnego, trzymajcie się, hej.